No układaj. Masz układaj.
Kasja to imię bizantyńskiej poetki. Jednak życie 19-miesięcznej Kasji Skupień z Bytomia poezją raczej nie jest. Dziewczynka zaraz po urodzeniu trafiła do kliniki chorób serca w Zabrzu z destrokardią i podejrzeniem złożonej siniczej wady serca. W 10. godzinie po porodzie stwierdzono sinicę centralną i głośny szmer skurczowy. Ponadto dziewczynka cierpi na asplenię, a mówiąc po ludzku, nie ma śledziony. Kolejne miesiące życia dziecka upływały na skomplikowanych operacjach. W końcu zapadł wyrok. Polski lekarz odmówił dalszego leczenia Kasji. Tym samym odebrał jej rodzicom i siedmioletniemu bratu wszelką nadzieję.
Nazywam się Patrycja Skupień. Mam dwójkę dzieci, niestety jedną córkę mam chorą na serduszko i wady są ciężkie. No i mamy nadzieję, że ktoś nam pomoże.
Znalazła się jedna fundacja za granicą, która przyznała nam 7000 dolarów. No ale oni wyślą te pieniądze dopiero, kiedy będzie ustalony termin operacji dokładny.
No na razie, jeśli chodzi o zbiórkę, to próbujemy sami. Oprócz tego zbieramy do puszek. W kościele zbieraliśmy. Oprócz tego tutaj u nas po ulicy chodziliśmy i zbieraliśmy.
Zbierali do puszek i zebrali 200 złotych. Podczas gdy koszt operacji w monachijskiej klinice, która może uratować życie roześmianej dziewczynki, to bagatela 16,5 tysiąca euro.
Niestety lekarz, który operował ją pierwszy raz, odmówił leczenia ze względu na ryzyko tej operacji. Próbowaliśmy szukać pomocy gdzie indziej. No i znaleźliśmy szansę, dostaliśmy szansę właściwie w Monachium, gdzie doktor Malec zdecydował się skorygować dziecku wadę. To jest nasza jedyna nadzieja, nasza jedyna szansa na jakąś pomoc dla niej. No myślę, że ktoś nam pomoże. Mamy taką nadzieję.
Życia bez swojej siostry nie wyobraża sobie także Klaudiusz, jej o 5 lat starszy brat. Lubisz się z nią bawić?
Tak. Lubi się bawić w chowanego.
Gdzie się najczęściej chowa?
I ja się chowam tam, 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 tam.
I ona cię wtedy szuka, tak?
Mhm.
A chciałbyś, żeby siostrzyczka była zdrowa?
Tak, bardzo.
Aby marzenie brata oraz rodziców małej Kasji zostało spełnione, potrzeba darczyńców. Opiekę nad zbiórką pieniędzy na operację dziecka sprawuje fundacja Cor Infantis. Jej wolontariusze, tak jak rodzice Kasji, wierzą w ludzką hojność. W walce o życie dziecka wrogiem numer jeden jest jednak czas. Z każdym kolejnym dniem stan zdrowia dziewczynki pogarsza się. Rodzice robią, co tylko mogą, by ją uratować.
Pracuję przy produkcji okien PCV. Nie zarabiam bardzo mało, niecałe 1200 zł.
No ja nie pracuję niestety, dziecko ma grupę inwalidzką, mamy orzeczenie o niepełnosprawności, dostajemy pieniążki, tam jest 700 zł.
Bardzo prosimy Państwa o pomoc. Nie odbierajcie nam nadziei.
To jest nasza jedyna nadzieja, nasza jedyna szansa. Myślę, że znajdą się ludzie z dobrym sercem i pomogą naszej córce. Bardzo prosimy.